Oni stary wsiadają do traka, ja wypierdalam kierowcę i się chowam. <laughs> I nie wiedzą, co się dzieje, kurwa. Jakby co?
W trakcie siedzą? Piechota w trakcie siedzi, czy co?
Ta... Próbują wyjechać, ale nie wyjechali z buta, zapierdalają, bo nie wiedzą, co się dzieje.
To czasami kurde jest, wiesz.
Co?
Kierowcę znowu wyjebałem. O kurwa.
To czasami A to wy na haku tam siedzicie?
No kurwa, oni nie... Czaisz, że oni...
A raz tam siedzi.
O kurwa.
Sylwek, wyobraź sobie, oni cały mecz.
Zabiłem znowu kierowcę. <laughs> Ledwo ruszyła. Z dwadzieścia metrów pojechali, kurwa, tym trakiem. O, znowu ruszył, rusza, rusza supplyem teraz. <laughs> Zabiłem. <laughs> Wiedział, kurwa, czekał tylko, czy wychylę. <laughs> Kurwa, zajebałem mu.
Co, zabił się?
<laughs> Nie, zajebałem go, czekał wcelowany.